Cześć, Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Dzisiaj postanowiliśmy przyjść na bardzo ważne wydarzenie, jeśli chodzi o Warszawę i o całą Polskę, czyli rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Spytamy się ludzi o bardzo ważną kwestię, mianowicie czy Powstanie Warszawskie słusznie, że wybuchło, ponieważ pojawiają się w ostatnich latach opinie, jak na przykład książka Piotra Zychowicza Obłęd 44, że Powstanie Warszawskie było błędem. Zobaczymy, co myślą na ten temat ludzie, ale też jestem ciekawy, co wy na ten temat myślicie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, komentujcie. Subskrybujcie nasz kanał. Rafał Kaniewski, zapraszam. Dlaczego przychodzicie na godzinę W?
Dlatego, że ja jestem warszawianką, jestem bardzo związana z Warszawą. Moja rodzina, moje korzenie tutaj są, więc czuję się zobligowana. Jest to bardzo znaczący dla mnie dzień pod kątem zjednoczenia się. I myślę, że w obecnych czasach to zjednoczenie jest najbardziej potrzebne i najbardziej znaczące, ale na co dzień o tym zapominamy.
No właśnie, a teraz się pojawiają takie opinie, że Powstanie Warszawskie było błędem, bo dużo ludzi zginęło, nie odniosło takiego skutku politycznego. I czy właśnie panie, czy pani myśli, że to jest słuszna taka opinia, czy niesłuszna? Czy dobrze, że wybuchło?
Na temat opinii ja się nie wypowiadam i tak samo nie chcę wystawiać żadnej opinii.
Mhm.
Natomiast nigdy, przenigdy nienawiść i śmierć ludzi nie jest dobrą rzeczą. Natomiast wszelkie zagrywki polityczne, wszelkie jakby myślenie nie zmienią historii i stawiajmy po prostu na to, żebyśmy stawiali na lepszą przyszłość i na więcej miłości wśród siebie.
No nie zmienią, tak. No ale jak na przykład byłaby druga taka sytuacja, że drugi raz byśmy byli w takiej sytuacji, to czy taka decyzja powinna być taka sama, też o powstaniu, o wybuchu powstania, czy nie?
Wszystko zależy od wielu względów, ale nigdy nienawiść. I nie złość.
Nigdy nienawiść. No ale powstanie warszawskie wybuchło troszeczkę z powodu nienawiści, bo taka była niechęć do Niemców po tych 5 latach okupacji, że oni już chcieli po prostu no, zabić tych Niemców, tak, no dlatego trochę wybuchło. To tak, że tak nienawiść trochę było takim głównym kierunkiem.
Tylko nie jej szerzenie. W sensie moim zdaniem po prostu wszystko zależy od sytuacji i na tą chwilę, no jakby nie chcę też więcej już tam odpowiadać, natomiast no wydaje mi
A właśnie, a jakby wybuchło jeszcze raz powstanie jeszcze raz, to pani by uczestniczyła w powstaniu albo pani?
Bo to jest...
Oczywiście, że tak.
Pani też?
Tak?
Rozmawialiśmy o tym tutaj, zanim tak, jak tylko tu przyszłyśmy, tak, że zastanawiamy się, czy w ogóle w dzisiejszych czasach i w obecnej Polsce i w obecnej Warszawie znaleźliby się ludzie, którzy by walczyli o wolność, tak jak przed laty nasi przodkowie, tak naprawdę.
Tak? Aha.
I to jest ciekawa kwestia.
No właśnie, i jaka jest konkluzja? Znaleźliby się czy nie?
Myślę, że tak. Myślę, że jest co najmniej garstka ludzi w tej Warszawie i w Polsce, która by się zjednoczyła i mimo wszystko dalibyśmy radę. Mówię dalibyśmy, bo myślę, że byśmy brały w tym udział. Tak.
No właśnie, a jeszcze taki ostatni aspekt został, jeśli chodzi o Powstanie Warszawskie. Czy reparacje za Powstanie Warszawskie powinny być wypłacone? No bo za Powstanie Warszawskie cały czas reparacje są niewypłacone. A Warszawa została zniszczona, ludzie zostali zabici.
Nie znam się na tym temacie, więc się ja nie wypowiadam.
Ja podobnie. Myślę, że w te...
W sensie to są jakby, uważam, dla specjalistów tematy i ja jakby nie chcę się, aż tak się nie zagłębiam. Więc tak.
Okej, dobrze, dziękuję za wypowiedź. Pozdrawiam. Radio Solidarność.
Dziękujemy.
Dziękuję, pozdrawiam.
A czymżeż jest wystawa w Muzeum Gdańskim Nasi Chłopcy? Jak nie neogermanizacją? Hańba, tak, to jest hańba, proszę Państwa. A czymżeż jest zmiana nazwy Mostu Grunwaldzkiego we Wrocławiu? A czym jest, że w auli Uniwersytetu Wrocławskiego godło polskie zamienia się wizerunkiem Fryderyka II? To jest hańba! To jest hańba i nowa germanizacja Polski! Tak więc dzisiaj my tutaj wszyscy, jak powstańcy warszawscy, powinniśmy walczyć o polskość, o suwerenne państwo i niepodległe państwo.
Dlaczego panie przyszły na tutaj, na właśnie na tą godzinę W?
Oddać hołd.
O, tak? Ale komu?
No, żołnierzom, którzy polegli za nas tutaj wszystkich, że możemy teraz po prostu żyć tak, jak żyjemy.
A czy często tutaj tak przychodzicie?
Jesteśmy pierwszy raz tutaj, zawsze chciałyśmy być, bo nie jesteśmy stąd.
A skąd?
Z Zachodniopomorskiego.
No właśnie, bo teraz się pojawiły też takie głosy, że Powstanie Warszawskie właśnie było błędem, bo dużo ludzi zginęło, nie było żadnych jakby korzyści z tego. I co pani o tym myślicie? Czy dobrze, że wybuchło, czy że źle, że wybuchło?
No dobrze.
Dobrze?
Czcimy tych, co
No właśnie, no bo Piotr Zychowicz napisał taką książkę o błęd 44 i on twierdzi, że powstanie właśnie nic nie przyniosło i że to był taki błąd polityczny.
przyniosło. Wolna Warszawa teraz jest.
No ale ona dopiero była o wiele później, no trzeba było czekać kilkadziesiąt lat na to odzyskanie niepodległości.
No ale odzyskaliśmy.
A mam takie pytanie, gdyby powstanie wybuchło dzisiaj, to panie uczestniczyłyby w powstaniu, czy nie?
Tak.
Tak? Pani też?
Tak. Tak.
Okej.
Walczylibyśmy za kraj.
Słucham?
Za wolną Polskę.
Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
30-tonowy kamień nam postawili. Pokazali nam gest Kozakiewicza. Takie są dzisiejsze Niemcy. I nie ma na to zgody, dlatego krzyknijmy. Nie będzie Niemiec! Pluł nam w twarz! Pluł nam w twarz! Nie będzie Niemiec! Ci Niemcy z tym 30-tonowym kamieniem przerzucają do nas migrantów. Żądają tego, żebyśmy poddali się paktowi migracyjnemu, żebyśmy skapitulowali, tak jak chcieli, żeby skapitulowało powstanie. Nie ma na to naszej zgody. Nigdy nie będzie na to naszej zgody, żeby Niemiec dyktował nam warunki, w jakich ma państwo polskie się rozwijać.
Dzień dobry, my taką sondę uliczną robimy. Dlaczego panowie tutaj przyszli? Tutaj dzisiaj na tą godzinę W.
Żeby upamiętnić bohaterów.
Tak, a właśnie, a jak pan myśli, czy Powstanie Warszawskie dobrze, że wybuchło, czy źle, że wybuchło?
Wie pan co, historycy i ogólnie ludzie się sprzeczają na ten temat, że rzeczywiście wielu, wielu ludzi zginęło i czy było to warto. Niektórzy twierdzą, że tak, no bo potrzebowaliśmy tego jako naród. A z drugiej strony patrząc na same cyfry, liczby, no to 200 tysięcy ludzi zginęło. Ale ja uważam, że warto było.
No właśnie, a ja...
Chociaż ja nie poniosłem tego ciężaru, wielu ludzi może się nie zgodzić z tym, ale uważam, że warto było.
No ale jakby drugi raz taka sytuacja była, to pan myśli, że taka sama decyzja powinna zapaść, czy może inna?
Dla Polski. Wie pan, to jest bardzo trudne powiedzieć.
No wiadomo, po fakcie zawsze jest najłatwiej.
To zależy od ludzi, po prostu ludzie tego potrzebowali i nie wiem, dzisiejsza młodzież jest inna, może nie podjęliby tego trudu, ale ja mam nadzieję, że tak.
A jakby powstanie teraz wybuchło, to pan by uczestniczył w powstaniu?
Nie wiem, ja, wie pan, każdy by chciał, może bym powiedział, że tak, ale ja nie chcę tutaj siebie na bohatera, zgrywać się na bohatera. Nie wiem, jaka by byłaby sytuacja. Jeżeli by to mnie do serca zabolało i że trzeba, może bym się wspiął na te wyżyny, ale tego nie wiem. Nie mogę panu powiedzieć tak, bo nie chcę brzmieć tak, wie pan, wyniośle.
Patetycznie.
Tak, patetycznie, wyniośle. To by musiało się stać. Trudno jest powiedzieć. Każdy teraz może mówić, co chce. W tamtym momencie oni podjęli taką decyzję i z punktu widzenia dzisiaj historycznego to możemy analizować na setki różnych możliwości. Ale być może, wydaje mi się osobiście, mi się wydaje, że było coś takiego potrzebne, mimo tej potężnej ofiary.
Rozumiem, dobrze, dziękuję, pozdrawiam. Dzień dobry, my taką sondę uliczną robimy. Dlaczego pani tutaj przyszły dzisiaj, tutaj na tą godzinę W?
No, żeby upamiętnić bohaterów, którzy walczyli za naszą wolną Polskę, tak? Oni nie walczyli tylko za Warszawę, walczyli też za Polskę, tak? Całą.
No właśnie, a jak państwo myślicie, czy decyzja o wybuchu powstania była słuszna, czy nie? Bo teraz politycy się spierają, że były duże ofiary, a tak naprawdę nie przyniosło to politycznych żadnych korzyści.
Próbowali, dokładnie. No, tak. Ciężko jest stwierdzić, było wtedy stwierdzić, tak, czy to jest słuszne, więc myślę, że każda wtedy próba podjęta, tak, walki była słuszna.
A jak byłaby drugi raz taka sytuacja, to też powinna taka decyzja zapaść, czy nie?
Myślę, że tak.
Pomimo tych ofiar?
Pomimo ofiar. Wojna i tak zawsze niesie za sobą ofiary, tak, więc myślę, że to jest postawa, tak, nawet zginąć, tak, za swój kraj jest i tak postawą, tak, taką godną, tej, tak, ta ofiara jest godna po prostu tego, prawda?
No właśnie, a pani myślicie, czy reparacje wojenne za Warszawę powinny być wypłacone, czy nie? No bo za Warszawę cały czas jakby te reparacje nie zostały wypłacone.
Nie, nie wiem, to jest ciężki temat. Myślę, że
No nie, to jest ciężki, to w ogóle Powstanie Warszawskie ciężki temat jest.
przede wszystkim myślę, że na takim spotkaniu tutaj, gdzie upamiętnia się bohaterów i Powstanie Warszawskie, nie powinno być właśnie takich podziałów politycznych.
Powinno się nawiązywać do polityki, ale jeżeli chodzi o reparacje, to myślę, że tak, że to jest akurat słuszne, tak.
Tak, przede
A jakby powstanie wybuchło jeszcze raz, to pani uczestniczyłaby w powstaniu, czy nie?
Oczywiście, że tak.
Tak? Pani też?
Tak. Tak. Poszłybyśmy, oczywiście.
Dobrze, dziękuję. Pozdrawiam.
Rozbiorów, germanizacja, odebranie naszej gospodarki, rozbicie naszej gospodarki, zupełna neutralizacja państwa polskiego. Dlatego idźmy dzisiaj, chwaląc, oddając cześć polskim bohaterom i z głośnym hasłem: nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
Dlaczego państwo dzisiaj przyszliście tutaj na godzinę W? Takie proste pytanie.
Żeby pamiętać, bo to jest chyba najważniejsze.
O powstaniu, tak?
Tak, o powstaniu, o powstańcach, o tych, którzy nam chcieli zwrócić Warszawę.
No właśnie, bo teraz się pojawiają często takie opinie, że to była za duża ofiara, a nie było korzyści, że powstanie było błędem. I właśnie co pani o tym myśli?
A co zrobimy, jeżeli nie spróbujemy? Będziemy sobie wiecznie zadawać pytanie, a może?
Że może by się udało, tak?
Tak. Może byśmy zwyciężyli, może byśmy Warszawę odbili. Nigdy nie wiadomo, co zyskamy, a co utracimy.
A jakby jeszcze raz była taka sytuacja, to pani myśli, że decyzja powinna taka sama zapaść, wiedząc, że będą takie ofiary, czy nie? Czy może decyzja powinna być zmodyfikowana?
Czy decyzja powinna być zmodyfikowana?
No jeśli drugi raz byśmy byli w takiej sytuacji.
Nie wiem, ale myślę, że wszystko zależy od tego, jaka jest wiara w ludziach. Bo wtedy była naprawdę duża wiara. Wszyscy czekali na wolność. Wszyscy myśleli, że ta wojna się skończy, jak to się mówi, w ciągu miesiąca przysłowiowego. Tak. A czy nasze pokolenie ma aż tyle hartu ducha?
No właśnie, gdyby powstanie wybuchło teraz, jeszcze raz, to pani poszłaby na takie powstanie? Uczestniczyłaby w powstaniu?
Tu jest moje powstanie.
A no właśnie.
Tu jest moje powstanie, które poszłoby.
Córki, tak? Poszłoby?
Córka i syn.
Córka i syn.
Córka i syn, tak.
Tak.
Poszlibyście?
Tak. Bez wątpienia.
Myślę, że zawsze trzeba próbować, bo potem staniemy przed faktem, że dlaczego nie spróbowaliśmy.
Rozumiem. Dobrze, dziękuję. Pozdrawiam.
Proszę bardzo, wzajemnie.
Po co państwo przyszliście na godzinę W? W jakim celu?
Żeby oddać hołd powstańcom i Powstaniu Warszawskiemu.
No właśnie, bo teraz się pojawiają takie opinie, że Powstanie Warszawskie, że można było tego uniknąć, że było dużo ofiar, a...
Tak, ale to są dwie różne rzeczy, wiem.
No właśnie. Mhm.
Można mieć różne opinie, ale pamiętać trzeba i właśnie o to chodzi.
Ale pamiętać o tej ofierze, o bohaterstwie, o tych wszystkich cywilach, o bestialstwie, no niestety, armii niemieckiej. No, trzeba oddać hołd tym ludziom, bo można się spierać politycznie, czy było, tylko po czasie to jest zawsze warto. Zawsze łatwo o tym rozmawiać i łatwo mieć oczywiście argumenty za i przeciw.
Łatwiej, tak.
Natomiast no, trudno tak do końca być w tamtym momencie, w tamtej sytuacji i podejmować tamte decyzje, prawda?
Czyli czcimy ofiary, a co do polityków, to możemy dyskutować, tak?
Dobrze by było, żeby wszyscy pamiętali i wszyscy właśnie czcili.
Troszkę pewnie tak, trochę pewnie To znaczy,
To by było łączące Polaków, łączące Polaków.
A właśnie, jakby była drugi raz taka sytuacja, to państwo myślicie, że decyzję trzeba by podjąć jeszcze raz taką samą, gdyby była znowu taka sytuacja?
wie pan, to mówię, nie byliśmy w tamtej sytuacji, ale to jak się nie jest w takim miejscu, to chyba jest nam trudno opiniować, jaką decyzję należało wtedy podjąć.
Podobna. No nie, ale gdyby się powtórzyła.
Oprócz tego spójrzmy wtedy na młodzież. Ta młodzież rzeczywiście no po prostu była po tych 5 latach i ona rwała się do tego, także nie wiem, czy to była szansa już prawie, że to zatrzymać, prawda?
Okupacji.
Również Niemcy, nie wiem. Z drugiej strony też nie wiemy, jakby zachowali się Niemcy, nawet gdyby nie było tego powstania. Czy by oni tej Warszawy też nie spalili? Przecież miały być kopane tam te rowy przeciwlotnicze miały być.
No są różne rozważania, tak.
Więc nie jesteśmy w stanie teraz tak zweryfikować tego bardzo dokładnie.
A czyli że mogłoby się skończyć tak samo, tak? Że jak było, czy powstanie wybuchło, czy nie.
No właśnie nie wiemy, no.
A jakby powstanie wybuchło drugi raz, to...
Ja uważam, że tutaj no, z drugiej strony w Paryżu wybuchło powstanie, w Wilnie wybuchło powstanie, skończyło się inaczej. No, bądźmy szczerzy, zarówno Niemcy, jak i Rosjanie zachowali się, no, jedni i drudzy bestialsko, tak?
Znaczy w Warszawie, tak?
W Warszawie.
No bo ta akcja Burza trwała, ona była w Wilnie, tak? Była w innych miastach i tam wyszło inaczej.
W Wilnie nie było tak, w Wilnie tak nie było. W Paryżu też wybuchło powstanie i co, alianci od razu pomogli, tak? Nie było. Niemcy się wycofali, bo powstanie wybuchło w Warszawie.
No właśnie, a jakby wybuchło powstanie jeszcze raz, to państwo byście uczestniczyli w powstaniu? Bo to jest takie ważne pytanie.
A byłby wybór?
Ja myślę, że tak.
No pewnie, że zawsze można uciekać, no można nie uczestniczyć.
Ja bym uczestniczył. Ja bym uczestniczył.
Pani?
Chyba też. Chyba nie byłoby za bardzo wyboru. Myślę, że jakby się już było po tych 5 latach, no to...
A pan?
Ja nie mam zdania.
Nie? No ale to właśnie pan był najbardziej potrzebny.
Ja się nie wiem.
Warszawiakiem.
Ale pan byłby najbardziej potrzebny. Okej, dobrze, dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam. Radio Solidarność. Dlaczego pan dzisiaj przyszedł na godzinę W?
Na godzinę W?
No bo godzina W była teraz.
Ale jaka to jest telewizja?
Radio Solidarność.
Solidarność, tak? I to jest na żywo?
Solidarność, tak. Na żywo nie.
Na żywo? To ja nie wiem, czy to puścicie. Ja jestem Paweł Rajas, Jasnowic Medium.
Dlaczego?
Za 8 lat po Paryżu wszystko się zacznie, tak? Także zamieszki w całej Europie.
Że pan tak przewiduje?
Tak, Jasnowic Medium, Paweł Rajas.
Paweł Rajas. A, to nie, to znaczy, no wie pan, no nie znam.
Tak.
Aha, pan ma jakiś kanał, coś tego, tak? Rozumiem?
Nie, jeszcze nic nie miałem, bo mi w służby weszły na mieszkanie teraz ostatnio.
A dlaczego?
A, śmierć papieża przewidział, mogę panu tutaj teraz udowodnić, nie?
Śmierć papieża którego? A, tego, aha, ostatniego, Franciszka, tak?
Tak, tak.
Aha, o kurczę, no dobrze, no to musi pan jakoś to może... I pan przewiduje, że teraz będą jakieś kolejne takie...
Nie przewiduję tylko...
Tylko pan jakby wieszczy, a wieszczy, okej, dobrze.
Nie wierzę, tylko to są wizje, tak? Teraz będzie Tusk i Trump.
Mhm.
Albo się spotkają razem, tak?
I zginą, tak?
Nie, albo się spotkają razem, będą szli, będą ich na kamerach pokazywać w TVP albo w TVN-ie, tak?
No, no.
To jest nieistotne
Okej.
w jakiej telewizji, tak?
Okay.
Albo zginą, albo co.
Aha, czyli pan teraz tak, pan uważa, że teraz Tusk z Trumpem się gdzieś spotkają i okej.
Tak. Nie, nie uważam, tylko tak będzie i koniec.
I jakie jeszcze inne wizje? Pan mówi, że za 8 lat będą zamieszki, tak?
Po Francji wszystko się zacznie.
Czyli za te 8 lat.
Tak.
A coś wcześniej, jeszcze jakieś wydarzenia?
Nie, ale co, po trzeciej wojnie? Chce pan wiedzieć? To.
Nie, nie, teraz, no czy wcześniej niż 8 lat, nie, wcześniej niż 8 lat, nie, wcześniej niż 8 lat, no bo 8 lat no to jest taki bardzo długi okres czasowy, czy jest może coś takiego, co wydarzy się po prostu w przyszłym miesiącu, co będzie łatwo zweryfikować.
Nie, bo mnie zatrzymają i tak, no. Ale wy jesteście naprawdę Solidarności, czy to tylko tak?
Tak, Radio Solidarność, tak, tak, no to...
Ale nie macie plakietek żadnych.
Nie, nie mamy, nie mamy.
Ale mogę ci pokazać, możesz zrobić zdjęcia.
No nie.
Jak ja wysyłam znajomym, że śmierć papieża i tak dalej. I teraz będzie Donald Tusk i Trump, a ja będę miał znowu wejście na mieszkanie.
Nie, ale dlaczego, za co?
Zawsze się w środowiskach alternatywnych parapsychologii i służby specjalne zawsze się tym interesują. Tak.
Okej, ale rozumiem, że czci pan Powstanie Warszawskie i pan uważa, że Powstanie Warszawskie, bo niektórzy mówią, że to był błąd polityczny.
Pierwszy raz jestem. To tak jak Leszek Weres przewidywał astrologiczne, to było coś takiego jak Hiroshima, tak? Astrologiczne, czyli negatywne dla nas. Okej, dobrze, pozytywne powstanie, ale i tak polegliśmy tam, nie? Bo dużo osób zginęło.
No właśnie, ale pan myśli, że to była słuszna decyzja o powstaniu, czy nie?
Nigdy nie należy się poddawać.
Aha, okej. Rozumiem. A jakby teraz powstanie wybuchło, to pan by uczestniczył, czy nie?
To znaczy, ja i tak wiem, gdzie będzie bezpiecznie. Zobacz to. Trzech aresztowanych żołnierzy.
No.
Trzech.
Trzech, no.
Trzech aresztowanych żołnierzy na granicy za obronę ojczyzny, gdzie kiedyś husaria i tak dalej nawałnicę zatrzymała, tak?
Mhm. No tak, no.
I teraz oni są wpuszczani przez inną granicę, tak? Aresztowani, gdzie jednostka wojskowa, gdzie... Dobrze, jednostka żołnierzy się złożyli z kompanii, tak?
No tak, tak. No tak, tak.
Złożyli na prawnika, tak?
Ale nie, ale...
I oni zostali aresztowani.
Aha, no.
Czyli mamy za bardzo dużo szpiegów w generalicji ogólnie.
No tak, ale ja mówię teraz... No tak, wiem, ale teraz ja mówię o Powstaniu Warszawskim, bo to może jest rozmowa na inny temat. No, a jakby powstanie wybuchło, to...
Nie na inny temat, na ten sam temat.
No nie, bo Powstanie Warszawskie było 81 lat temu, a teraz...
Ale spokojnie, niech pan no, nie manipuluje. Ilu jest w Polsce generałów?
Nie wiem, no. 10?
Nie, ponad 100. I w spoczynku i tak dalej, i tak dalej, tak?
Ponad 100, aha. A, w spoczynku, no w spoczynku to więcej na pewno.
Więc to jest istny sabotaż.
Rozumiem, okej, no dobra, to niech pan może coś na tym, my tu mamy zapisane, niech pan coś na internecie opublikuje i wtedy będziemy, zobaczymy, czy
Tak. Ja później tylko rodzina i moja miejscowość i tak dalej, znajomi. Za 8 lat po Francji wszystko się zacznie, tak?
za 8 lat.